Już w sobotę dwudziestego dziewiątego stycznia świat wrestlingu ponownie będzie jednym głosem odliczał wiele razy od dziesięciu do jednego. A biorąc pod uwagę to, że show odbędzie się przy trzydziestopięciotysięcznej publiczności, tylko dodaje pikantności. Royal Rumble Pay-Per-View to bez wątpienia najbardziej wyczekiwana gala i wszystko z powodu Royal Rumble meczu, a od kilku lat w sumie dwóch Royal Rumble meczy. Oczywiście nic nie ujmując pozostałym pojedynkom, które w tym roku również nie powinny zawieść, jednak dziś skupię się na samych tytułowych walkach, ponieważ pierwszy raz od naprawdę dawna ciężko w stu procentach obstawić, kto wygra trzydziestoosobowe starcia. Mamy oczywiście głównych faworytów, jednak ich zwycięstwo nie jest tak pewne, jak to jest zazwyczaj. Wybrałem więc pięć kobiet i pięciu mężczyzn, których zwycięstwo ma sens, biorąc pod uwagę to, co dzieje się w ostatnim czasie. Niestety w tej liście muszę ominąć Sashę Banks i Drew McIntyre'a, ponieważ oboje doznali w ostatnim czasie kontuzji. I tak, to może być dobra zagrywka ze strony W W E, aby dać nam zaskoczenie, jednak postanowiłem z powodu właśnie kontuzji te dwie osoby ominąć. Tak więc, panie i panowie, ja nazywam się Seth Donner z What is Wrestling, a oto dziesięć osób, które mogą wygrać Royal Rumble Match. Oczywiście zapraszam do subskrypcji naszego kanału, aby nie przegapić omówienia Royal Rumble, plusów i minusów, czy nawet live reaction. Dodatkowo zapraszam w sobotę o godzinie dwudziestej zero zero na tuż przed galą Royal Rumble, gdzie omówimy nadchodzące show i jak zawsze przez jakieś dwie godziny będziemy się po prostu dobrze bawić. Kevin Owens. W ostatnim czasie były mistrz Universal Kevin Owens nie ma za sobą najlepszego okresu. Tak, kręci się cały czas w okolicach main eventu, jednak nie dostał od dawno tak naprawdę chwili dla siebie. W ostatnim czasie trafił na usta fanów wrestlingu po tym, jak podpisał nowy kontrakt z W W E, pomimo tego, że bardzo mocno sugerował przejście do All Elite Wrestling. Podczas gali Day One zawalczył tytuł W W E, jednak niestety nieskutecznie. Pomimo tego wszystkiego Owens dalej jest odbierany przez fanów i głównie przez federację jako jedna z czołowych gwiazd, na którą w każdej chwili mogą postawić i tak naprawdę nie ma szans, że się zawiedziemy. Zwycięstwo w Royal Rumble meczu dałoby mu kolejny wielki sukces do zapisania w karierze, a jednocześnie dałoby nam kolejnego pretendenta potencjalnie do tytułu W W E. Niestety jednak jego zwycięstwo zależy od tego, czy Lashley czy Brock będzie mistrzem po gali. Ale nadal jego szans, i to tak naprawdę całkiem sporych na sukces, nie da się ominąć. Lita. Jednym z większych zaskoczeń, jeśli chodzi o zapowiedzi do kobiecego Royal Rumble matchu, jest oczywiście Lita. Czterokrotna mistrzyni kobiet i Hall of Famerka wiele razy udowodniała, że nadal jest w stanie pokazywać wiele w ringu i wydaje się, że spokojnie W W E mogłoby ją wykorzystać do podbudowy walki na WrestleMania. Powrót do Royal Rumble matchu nie byłby niczym wielkim, gdyby jakiś czas temu nie dali jej na SmackDown segmentu z Charlotte Flair, obecną mistrzynią kobiet SmackDown. Jakiś cel mieli w tym całym segmencie, czy to sprawdzenie reakcji publiczności, czy coś, jednak coś jest na rzeczy. Można w ogóle spekulować, czy gwiazda jej gabarytów potrzebuje zwycięstwa, czy może po prostu może iść na tytuł. Jednak jeśli spojrzymy, kto wygrał męski Royal Rumble match rok temu, to wszystko staje się jasne. Z pewnością chciałbym zobaczyć Lita kontra Charlotte na WrestleMania, jednak może lepiej byłoby, gdyby wygrała jakaś gwiazda obecnej generacji. Damian Priest. Pomimo tego, że obecny mistrz Stanów Zjednoczonych nie ma za sobą nie wiadomo jakichś osiągnięć, to nadal jest uznawany za jedną z największych gwiazd W W E ubiegłego roku. Warto wspomnieć, że nie został on pokonany aż do niedawna, gdzie przypiął go Owens. Federacja widzi w nim potencjał i gdyby Owens miał mu odebrać tytuł Stanów Zjednoczonych w najbliższym czasie, to wygrana Royal Rumble meczu i skok o poziom wyżej byłby dla jego postaci czymś idealnym. Pytanie tylko, czy ma on obecnie tak wielki star power, aby pójść na Lashleya bądź Brocka na WrestleMania? Tak naprawdę odpowiedź tutaj zależy od waszych gustów. Alexa Bliss. Niedawny powrót Alexy Bliss do W W E T V nie został odebrany najlepiej przez fanów. Wydawałoby się, że po tym, jak zniknęła po Extreme Rules, W W E zmieni jej postać, albo przynajmniej odejdzie od lalki Lili. Jednak pozostało wszystko to samo. Teraz jednak dostajemy terapię, która prawdopodobnie doprowadzi do powrotu The Goddess Alexy Bliss. Jej social media pokazują, że zmieniła ona kolor włosów, co i sugeruje odejście od tej fiendowej Alexy. Jeśli W W E chce nam dać jej wielki powrót z przytupem, to wygrana Royal Rumble meczu tym czymś jest. Pomimo tego, że nie jest jakaś najlepsza w ringu, to nadal jest w stanie dać dobre walki z większością zawodników, a kto wie, może od czasu jej ostatniej walki jeszcze doszlifowała swoje umiejętności. A J Styles. Po rozpadzie tag teamu z Omosem i rywalizacji z Wallerem na N X T wydawałoby się, że A J Styles może ponownie wskoczyć w obrazek main eventu. Jest jedną z najlepszych gwiazd, jaką W W E ma w swoim rosterze i nieważne, kto będzie mistrzem, Styles się dostosuje. Wystarczy sobie przypomnieć świetną walkę Stylesa z Brockiem na Survivor Series kilka lat temu. Wiemy również, że jego obecny kontrakt może być jego ostatnim w karierze, co sam wiele razy podkreślał, więc jeśli W W E chce wykorzystać jego star power, to może mu dać wygraną tego dwudziestego dziewiątego stycznia i jeden z main eventów WrestleMania. Bianca Belair. No i czas sobie powiedzieć o najbardziej prawdopodobnej zwyciężczyni kobiecego Royal Rumble meczu. Od SummerSlam Bianca prowadzi rywalizację z Becky Lynch, a ostatnie miesiące na Raw pokazują, że to nie koniec, tak naprawdę to dopiero początek. Walka Becky z Doudrop na Royal Rumble to starcie przejściowe właśnie pod walkę na WrestleMania. Pytanie tylko powstaje takie, czy Bianca tej wygranej potrzebuje? Czy może i bez tego pójdzie na tytuł? Jedno jest pewne, jest najbardziej prawdopodobną zwyciężczynią, a jej potencjalny sukces będzie wielkim wydarzeniem, ponieważ będzie ona pierwszą kobietą w historii, która wygra dwa razy Royal Rumble match pod rząd.
Big E. Skoro powiedzieliśmy o jednej osobie, która ma największe szanse, czas i powiedzieć sobie coś o drugiej. Big E niestety początek roku do udanych zaliczyć nie może, ponieważ stracił tytuł, a ostatnio został wrzucony bez żadnego wyjaśnienia do programu Kofiego Kingstona z Happy Corbinem na innej tygodniówce. Jednak nie da się mu zabrać tego, że jako mistrz sprawdził się i może spokojnie na WrestleMania W W E dać mu jakieś wysokie miejsce. Pytanie tylko, czy przy obecnej pozycji Brocka i Lashley'a Big E jakoś się tam może wpasować? Kto wie, z drugiej strony wcale nie musi wybierać akurat tytułu W W E. Ronda Rousey. Dość kontrowersyjny wybór, to prawda, jednak z jakiegoś powodu wiele osób stawia na potencjalną wygraną właśnie byłej mistrzyni U F C, jak i kobiet W W E. Ronda od dawna nie pojawiała się w federacji po tym, jak zaszła w ciążę i w międzyczasie dała kilka naprawdę kontrowersyjnych wywiadów, jeśli chodzi o wrestling. Jednak to nie powstrzyma W W E i można śmiało dać jej wygraną tego starcia, aby mogła spotkać się z Charlotte Flair bądź nawet z Becky Lynch ponownie na największej ze scen. Bez wątpienia ponownie W W E będzie na ustach szerszej publiczności, a sama Ronda udowodniła, że w ringu wiele może pokazać. Oby tylko nie było jakiegoś botcha, jak to miało miejsce podczas main eventu WrestleMania trzydzieści pięć. Brock Lesnar. Od byłej mistrzyni U F C przechodzimy do byłego mistrza U F C i obecnego posiadacza tytułu W W E. Tak, zapewne wiele osób zastanawia się, o co tutaj chodzi i już śpieszę z wyjaśnieniem. Sytuacja, która wydarzyła się na Day One, zaskoczyła nawet W W E. Brock zdobył tytuł, aby nie osłabić jego momentu przed WrestleManią, gdzie najprawdopodobniej zmierzy się z Romanem Reignsem. No i właśnie, co jeśli Roman Reigns zainterweniuje w walce Bobisław Lashley kontra Brock Lesnar i doprowadzi do wygranej pretendenta? Lashley stanie się dominatorem, Brock nie osłabnie, bo to będzie wina Reignsa i spokojnie Bestia może dołączyć do Royal Rumble meczu, zastępując kogoś, jak to miało wiele razy miejsce. Tym samym Brock wygrywa i dostaje dobrą historię, która doprowadzi do gigantycznego main eventu drugiego dnia WrestleMania, gdzie dostaniemy właśnie Brock kontra Reigns. I tak, to wcale nie musi się wam podobać. Mi jako fanowi Brocka również to nie leży, jednak to W W E i scenariusz ten jest jak najbardziej prawdopodobny. Bayley. Patrząc na całość dywizji kobiet, można śmiało powiedzieć, że jest to najbardziej wyczekiwany powrót. Bayley wraz z Sashą Banks był jedną z najlepszych rzeczy ery pandemicznej w W W E i niestety chwilę przed powrotem publiczności ta doznała kontuzji. Oficjalnie W W E twierdzi, że Bayley powinno wrócić dosłownie chwilę przed WrestleManią, jednak wiemy, że często naciągają takie rzeczy. Oczywiście zdrowie przede wszystkim, jednak jeśli może już teraz wrócić, to tym miejscem powinno być Royal Rumble. Bayley idealnie wpasowało się w areny bez publiczności A jej obecna postać może bez żadnych problemów wpasować się w obecne realia. Oczywiście o ile W W E nie postanowi przywrócić nam tę Bayley. Tego byśmy chyba raczej teraz nie chcieli. Jej potencjalna wygrana ma sens, patrząc na to, że może spokojnie wpasować się w rywalizację z Becky czy Charlotte. Jedyny problem jest taki, że cała trójka jest obecnie heelami, więc może powrót tej Bayley jednak w face'owej postaci miałby sens. Miejmy tylko nadzieję, że W W E nie da jej powrotu bez żadnego pomysłu i nie będzie kisiła się w jakiejś mało znaczącej walce na WrestleMania. I to by było na tyle z listy osób, które mogą wygrać w tym roku Royal Rumble Match. A wy, kogo widzicie jako zwycięzcę w kobiecej i męskiej dywizji? Dajcie mi proszę znać poniżej w komentarzach. Przypominam o transmisji tuż przed galą Royal Rumble w sobotę o godzinie dwudziestej zero zero na naszym kanale. Chciałbym również podziękować wszystkim wspierającym nasz kanał za pomoc w rozwijaniu tego projektu, a szczególny buziak kieruję w stronę Just Hexu. Tak więc panie i panowie, ja nazywam się Seth Donner z What is Wrestling, dziękuję wam bardzo za uwagę i jak zawsze słyszymy się już wkrótce.